Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Tutaj na początek KGHM, wykres tygodniowy. Widzimy dojście do zniesienia 161,8% tej tutaj korekty wzrostowej, zniesienie zewnętrzne, a więc to, co wspominałem, że 50 zł powinno raczej być osiągnięte. I co dalej? No to nie kończy jeszcze niczego, ponieważ jak widzimy, nie mamy żadnej tutaj formacji odwracającej. Można powiedzieć, że ten trend spadkowy cały czas trwa. Mamy tutaj tylko jakąś, nazwijmy to, korektę. Spójrzmy zatem, jak to wygląda sytuacja na kresce dziennej. A mianowicie tutaj, jak widzimy, jest jakaś szansa na to, że jesteśmy w tej ostatniej fali tego całego tutaj, tego tutaj o fali trzeciej, bądź nazwijmy to C. I układ, który teraz tu się robi, powstaje nam, no właśnie, pytanie, jeżeli uda się pokonać poziom 56 zł i 50 groszy, wybić wyraźnie, mamy tutaj, będziemy mieli formację podwójnego dna i być może już zakończony ten ruch spadkowy. Natomiast brak tego wybicia, bądź jego naruszenie i szybki powrót, no to układ, którym świadczyłby, że mamy tutaj do czynienia z korektą, po której nastąpi dalszy spadek. Zatem w tej chwili najważniejsze te granice to właśnie te 56, 57 zł i 50 od dołu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o KGHM. PKN Orlen dalej, jeśli chodzi o kreskę tygodniową, znajduje się w tej zawężającej się konsolidacji w takiej formie a la trójkąta chorągiewki i tu nic się nie zmieniło. Patrząc na wykres dzienny, również nie otrzymamy żadnych innych wskazań. Mamy jakieś białe świece, czarne świece, jednak wszędzie widać wyraźnie, że są cienie, które odbijają cenę od wybitej, naruszonej wyraźnie linii trendu, a więc tak jakby rynek chciał jeszcze na PKN-ie wykonać jakiś ruch do dołu. Pamiętajmy o układzie, który tutaj wychodzi z tygodniowego, a więc ten poziom około 58 zł, do którego może podążać PKN Orlen. Jeśli chodzi o spółki finansowe, tu PZU.
PZU w tym tygodniu dość mocno, nazwijmy, panujące emocje na tym rynku. Powstała szpulka z wyraźnym górnym i dolnym cieniem. To wszystko jednak ma miejsce na poziomie poprzedniego dołka. W ramach, nazwijmy to, poziomów wyznaczonych z geometrii tego rynku, a tych akcji PZU. No i pytanie, co będzie dalej. No nie możemy zakładać, jak gdyby przyjmować odbicia, bo mamy cały czas trend spadkowy. Tutaj dopiero wybicie poziomu maksymalnego tej świecy, a więc około 35 zł 35 groszy, pozwoli nam uznać powstanie formacji podwójnego dna i realizowanie ruchu w kierunku 40 zł. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tutaj moglibyśmy się dopatrzyć układu, gdzie po fali pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej jesteśmy gdzieś w fali piątej, ale ona przybiera taki kształt, no powiedzmy sobie, takiego klina. Trójki, teraz by musiała trójka w górę i potem jeszcze trójka w dół. Tu również nie mamy ani formacji, ani niczego, co mogłoby świadczyć na korzyść PZU. Jak widzimy, wybicie 34 zł to jest ten mus, że tak powiem, aby coś takiego stwierdzić. Kolejna to PKO SA. Tutaj tak samo jak na PZU, świeca niezdecydowania, szpulka z wyraźnymi górnymi, dolnymi cieniami. To wszystko w rejonach silnej strefy wsparcia i być może w ramach właśnie fali piątej w piątej, czyli jakaś końcówka tutaj tego ruchu w ramach fali trzeciej bądź C, oznaczonej u mnie oczywiście. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, mamy tutaj układ, którym no, tak naprawdę moglibyśmy uznać pierwsza, druga, trzecia, czwarta, czwórka tu gdzieś miałem, ale widocznie zmazałem, czwarta i wykończenie piątej. Mamy tutaj wyraźne też skokowy wzrost obrotu na tym cieniu. Ten pin bar jak gdyby został teraz potwierdzony i być może zakończył się ten już właśnie na PKO ten spadek, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby kontynuować go w ramach jakiegoś, nie wiem, klina czy czegokolwiek. No tutaj niewątpliwie 140 zł to podstawa o wybicie tego poziomu, żeby móc lepiej oceniać notowania tej spółki. Jeśli chodzi o teraz PKO BP, tutaj powstała formacja pinbara. Jest już to formacja, która faktycznie pokazuje, no dość, znaczy jej wielkość jest odpowiednia w stosunku do poprzedzających ją świec, a więc ma już to znaczenie takie dość ostre. Powstała ona w rejonach wyznaczonego już znacznie wcześniej przez nas strefy wsparcia. No, Teraz należałoby poczekać na jej potwierdzenie, najlepiej w postaci białej świecy, która znowu dałaby kolejną formację gwiazdy porannej. I czy tak będzie? Spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. No tutaj, jak widzimy, po korekcie ABC mamy spadek, który można by było, powiedzmy, określić formacją już, znaczy się układem pięciu fal, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Mamy tutaj formację przenikania, która również została potwierdzona. Jeśli chodzi o kolejny wariant, kolejną kwestię, to jest to zamknięcie tej tutaj luki, która być może była już jakąś luką wyczerpania. No, okaże, czas pokaże. Teraz najważniejszym zadaniem przed bykami byłoby wyjście nad poziom 24,50, 25 zł, a więc wybicie raz, że tego szczytu i tu połączonego ze strefą oporu cenowego, a w dalszej kolejności wybicie zasięgu tego prostokąta, no, który jeszcze tutaj nie przełożyłem, ale gdybyśmy go chcieli przełożyć, to jest jakieś 24,50, tu 25 zł, o 22, wybicie gdzieś poziomu około 27, czyli wyjście ponad, zamknięcie kolejnej luki i najlepiej wyjście ponad ten szczyt. No to wiadomo, że tak by było najlepiej, żeby uznać, że coś tu się kroi, że tak powiem, w szerszym wymiarze czasowym. Mieliśmy banki, mieliśmy spółki, a więc jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG, to by było na tyle.